Zróbcie jeszcze jeden wielki hałas dla nich, niech zaczną.
Bang! Dawaj, Pity, lecimy z tym gównem.
Większy, jeszcze większy.
Oh yeah. A teraz zamieńmy się w słuch.
Ej, ja! Jestem Meso. Chłopcze, posłuchaj. Póki jeszcze możesz. Patrz. Ja. Raz, dwa. Kobyłka, jesteście tutaj? Zróbcie hałas! To niebywałe, żeby prosić się o wpierdol. Nie wiem, co w łeb mu jebło. A może zdechnąć chłop męczeńsko chce. Głupota to czy bohaterstwo? Nie licz na kumoterstwo. Jak innych przerobię na mięso cię. Ty dupą trzęsie tak jak w dancehall. Ryje wali o dance floor. To umiejętność czy kalectwo. Fest po wszystkim piżamowy dress code. Biała sala i wenflon. Zabicie łaków, karta już niebieska. Jest jebany tani raper, żyna się zaczyna, później płacze, nie masz szans, trochę żalcie. Nie chciałem zranić twoich uczuć, ale facet miałeś szansę się tu nie pchać, zmawiaj, patrzysz teraz crash test. Miażdżę ci maskę przed całym twoim miastem. Trochę to straszne, a trochę bawi mnie. Hehe, kto tu jest łakiem, kto komu robi łaskę, kto laskę. Ty chyba już to wiesz, nie? Miażdżę na pasztet twój skill jak na parstep. Mam całą flaszkę i walę nią w twój łeb. Mój chleb powszedni to twój świąteczny must have. Sam tego chciałeś, mordo, no to teraz się całe miasto na całe gardło strzela jak z rakiet. I kto tu jest łakiem? Całe miasto na całe gardło stempluje znakiem cię. I kto tu jest łakiem? Całe miasto na całe gardło, ty łak to klakier. I kto tu jest łakiem? Wszyscy! Kto tu jest łakiem? I kto tu jest łakiem? On! I kto tu jest łakiem? On! I kto tu jest łakiem? On! I kto tu jest łakiem? Tu jest łakiem pozamiatany John.
Tak to możesz sobie tam w Bolesławcu, kolego.
Ja!
Tutaj nikt nie powtarzał. Dobra, dawaj bity. Yeah, yeah.
Rączki Kobyłka.
Wszyscy łapy w górę. Jeszcze raz chcę usłyszeć hałas, zanim polecę. Jeszcze raz, wielki hałas, wszyscy. Dawaj od początku i lecimy. Teraz może być. Idę do was tu blisko. Eso. Trzy litery, jedno słowo. Ewidentnie słaba osobowość dla mnie to już były mistrz, trzeba oddać mu cześć. A po dzisiejszej bitwie tytuł odda i cześć. Eso. Co ty się tak spinasz, kolo? Zaraz ci żyłka pęknie, a ja napiszę nekrolog. Chciałeś robić hip-hop, nie pyku, robisz TikTok, zmień ksywę na elo i po prostu idź stąd. Dwie dekady w rapie, nadal nikt cię nie słucha. Dwie dekady w rapie, w końcu przestałeś dukać. Dwie dekady w rapie, a jego flow nie buja. Dam jeszcze dwie dekady, może z uszu wyjmie chuja. Dobrze, że w tej bitwie są nagrody pocieszenia, bo jakbyś wracał z niczym, miałbym wyrzuty sumienia. W temacie TikToka przypominasz Edzia dziś. Mam dla ciebie trzy słowa. Eso były mistrz. To zwykłe chucherko? Jak mam się go bać? Piszczy jak szczy mały, z zajawką na rap. Ćwiczył do tej bitwy?
Całe dwadzieścia lat. To wszystko na marne i tak, bo dziś wygram ja. Zatkało?
Nie bardzo.
Powiem wam, że grubo. Albo liptonowo. Ale co, podoba się co? Podoba się. Panie, ja to lubię takie mięso. Lecimy z drugim bitem, Piti.
Bardzo proszę. Ten beat w ogóle to jest taka ciekawostka, bo e, słyszycie ten, ten flecik.
Ja sobie coś ciekawego.
Jest, jest, jest taka historia, że to jest owoc miłości Johnny'ego i jego kolegi. Sąsiedzi nagrali, jak Johnny tam pięknie na fleciku koledze grał. Ale to nic, no. Strzelimy na tym też co trzeba.
Pity, daj znać, jak skończy.
Ja mam flow na pęczki, na klęczki i ja paryju. Jak będziesz grzeczny, może skapnie co po kiju. Twoje kwadratowe wersy wyginam jak origami. Stawiam sto tysięcy, że nie będziesz lepszy, chociaż męczył to latami. Zobacz, jak płynę, synek flow kameleon. Wal łeb jak meteor, meteor organizuje twym dziełom. Motam jak demon, dead one. I kto tu jest bykiem? Pikuś, dawaj ten tytuł. Mistrzem to jesteś wypadania z bitów i tekstów poczętych z bóla z odbytu. Buntownik z wyboru, jeden z kalafiorów, co chciałby zabłysnąć na forma. Poruszyć może nie tłumy, a flaka bez gumy pod własne poczucie humoru. Jesteś tak przeciętny, że szkoda mi na ciebie czasu. Wiesz, lepiej się udaj po sprzęty i zakop się w siatce w kulacu. Nie czekaj czegoś od razu, bo serio razem jesteś od razu hip-hopu, mam popór pomysłów, jak w nocy cudzysłów, lecz sam się ośmieszasz mordo, więc pochuj. Wśród niej strony pochuj, na pęczki. Ja łaków jak ty sięgam na kawałeczki, jak damer ładuję fleczki. O! Teraz was proszę o pomoc. Kiedy ja podniosę rękę w górę, śpiewamy skończony. Dobra? Spróbujmy. Wszyscy razem. Ja! Skończony. Dobra, jeszcze raz, żebyśmy wiedzieli, że na pewno zadziała, dobra? Skończony. Dobra, lecimy z tym tak. I kto tu jest skończony? Odłóż już te mikrofony, pomyśl, to koniec, żony skończony. Całe miasto ci kpi prosto w rysiki, Johnny jest skończony. Odłóż te mikrofony, pomyśl, to koniec, Johnny skończony. Całe miasto ci kpi prosto w rysiki, Johnny jest skończony, Johnny jest skończony, Johnny jest skończony, Johnny jest... No, człowiek mem, człowiek mem. Zgadza się. To ci dobrze wychodzi, robienie memów, tym się zajmij, człowieku.
Dajcie znać, kiedy skończy.
Johnny skończył, teraz ty. Ale czuć pogardę. Ale oni się lubią jak coś, tylko teraz nie, nie?
Wiecie, co ma wspólnego mój rywal z A$AP Rockim? Na nagraniu tego wydarzenia będzie dużo jego pierdolenia.
Wszyscy łapy w górę, raz, dwa, trzy, cztery, jedzie. Get it. Z tym bitem masz trochę wspólnego przecież. Tu melodię robi flet, ty jesteś fletem. Robię rap dla zabawy i z tego się cieszę. A ty jak na egzaminie jakimś pospinany jesteś, wiem skąd ta grobowa mina. Twój rap to stypa, chciałby statuetkę na grobek dostaniesz dzisiaj. Sobie myślę czasem, że trafna jest twoja ksywa. Krzyczysz S O S, kiedy bitwę przegrywasz. Na warsztatach sklejam słowa, niepotrzebnie byłeś stary. Tobie bardziej się przydadzą warsztaty, sklejam wary. Masz kawałek błazen, on byłby bardziej trafny, gdybyś był nie tylko głupi, ale choć trochę zabawny. Rapować umiesz tylko do kamery. Ciebie propsuje TikTok, mnie ludzie spod sceny na ten cringe'owe filmiki. Jesteś za stary zgrecie. Po przegranej ze mną zagrasz koncert w Luxmecie. Mam skill, mam głos, mam styl, mam cios, mam rap we krwi i mam to coś. Mam i take what's mine and take some more. Masz strach, masz dość, masz strach, masz dość. Mam skill, mam głos, mam styl, mam cios, mam rap we krwi i mam to coś. I take what's mine and take some more. Masz strach, masz dość, masz strach, masz dość.
Nie, nie mam. Nie mam, proszę pana. Bardzo proszę.
No pokaż te swoje rymy, kolego.
Bardzo proszę.
Ale wiesz, nie musisz przyspieszać, bo ja tu jestem szefem, mogę cię zwolnić w każdej chwili.
Tak, tak.
Beat chyba kojarzycie, co? Przynajmniej młodsza część.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Wpierdol Główny. Prosimy Państwa o niezbliżanie się do krawędzi peronu, gdyż miejsce na rozjazd jest już zarezerwowane. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. A to by nie. Jak ta bitwa to gra G T A, to masz problem. Ja dla ciebie to ta misja helikopter. Nie do przejścia, leszczu, bo nie ma skilla, a ma killa. Ty jakiś dziwny wytwór jak Violetta Villas. Szybki bilans od gila i spierdylaj. Jestem na wirat, a ty sztywny jakbyś miał badyla. Tyle, ty lepiej przylep bilet w jedną stronę, ziomek. Bo chociaż jesteś z miasta, robisz wiochę w moment. Nie jesteś Al Capone za tym mikrofonem, koleś. Się nie napinaj, to finał, posprzątaj stolec. Na łajku możesz być, ale w grze na konsolę, a na majku to jesteś fajfus i cię pierdolę. Zdolny jak Ewa Sonet, bystry jak klozet, pozorant, pierdolec, bierz szał na twą rolę. Zatańczę matole na twym padole tango, bo nie dorastasz rangą i nawet do pięt, łajzo. Dobra, wyjaśniamy typa. Johnny, żeby była jasność, jak wygląda twoje stanowisko. A wygląda tak. Mordo, budź się, zesrałeś się. Nie jesteś C J, a Johnny, zostałeś wypierdolony na własny pomysł. Nie jesteś M C, jesteś leszczem, bij mi pokłony. Jestem Eso, jedyny niezwyciężony Johnny, budź się, zesrałeś się. Nie jesteś C J, a Johnny, zostałeś wypierdolony na własny pomysł. Nie jesteś M C, jesteś leszczem, bij mi pokłony. Jestem Eso, jedyny niezwyciężony.
Nie, niezwyciężony do dziś, słuchaj.
Po!
Dobra, wpisujemy Hesoja, a teraz Johna skrzeszony i leci dalej.
Korzystając z tego, że ten beat ma strasznie długie intro, chciałem podziękować wszystkim wam za to, że tu jesteście. Chciałem podziękować Pitiemu za kozacki dobór bitów, Liptonowi za kozackie prowadzenie bitwy, Eso za to, że się starał jak mógł, ale muszę go niestety też przeprosić, dzisiaj wygram ja. Hałas. Mamo, chcę muzę Bisza. Jeszcze raz, jeszcze raz, jo.
Oj, oj.
Mamo, chcę muzę Bisza, mamo, chcę muzę Łony, synku, mamy w domu Bisza, niepotrzebny nam nowy, bo już się pomyliłaś, skąd przyszło ci do głowy? Chciałem Bisza lub Łona, to jakiś łak chujowy. Mamo, chcę muzę Bisza, mamo, chcę muzę Łony, synku, mamy w domu Bisza, niepotrzebny nam nowy, znowu się pomyliłaś, skąd przyszło ci do głowy? Chciałem Bisza lub Łona, to jakiś łak chujowy. Rapem robię ci od tyłu, jakbym jebnął osę, linijkami cię weź tam, wciąż idę za ciosem. Ta bitwa to gierka, ty jesteś final bossem, zwykła formalność, przestań liczyć na rozejm. Pierwsza bitwa, przeciwnik był twoim hype-manem. Druga to nie bitwa, raczej walka z cieniem. Prawda jest taka, że masz tytuł za udział. Lokalni raperzy się bali tego lamusa. Wiecie, czemu tu jestem? Bo nikt się nie zgłosił. Na trakach wszyscy mocni, ja się boją patrzeć w oczy. Ja się nie boję. Eso to zwykły gnojek, mrówka do zdeptania na mojej rapowej drodze. To zwykły narcyz, co ma wybujałe ego. Jego D J ma pecha, bo trafił na niego. Chcesz, żeby rap był dla ciebie źródłem zarobku? Rzucę ci piątaka. Idź mi studio odkurz, mamo, chcę przeciwnika, mamo, chcę dobry rap. Mamy w domu hip-hop, po co nowy nam? Znowu się pomyliłaś, jak mogłaś zrobić tak? Chciałem przeciwnika, a to był zwykły łak. Myślę, że długo się nie musicie zastanawiać.
Kurczę, fajne to było. Chłopaki, na następną bitwę będziecie mieli sześć bitów, bo to się można oglądać i oglądać, przepraszam, słuchać. Jak wam się podobało? Było grubo? Było fajnie? To zróbcie hałas dla... Nie powiedziałem dla kogo. Zróbcie hałas dla Eso! Zróbcie hałas dla Johnny'ego! I dla mnie zróbcie mały, bo tam słucham. Poprosiłem mały i miałem. Dobra, słuchajcie. P T, poczekaj, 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 poczekaj. Czas na ogłoszenie, przepraszam, na głosowanie z waszej strony. Jesteście gotowi? Nie słyszę! Dobrze. Słuchajcie. Czy waszym zdaniem bitwę wygrał zaczynający Eso?
Jeszcze raz. Nie tylko ja proszę, żeby, żeby krzyczały osoby, które głosują, a nie krzyczcie, że nie, bo podbijacie głosy, ok? Jeszcze raz. Czy waszym zdaniem bitwę wygrał Eso? Czy może waszym zdaniem bitwę wygrał Johnny? Nie słyszałem. Eso? Johnny. To jeszcze sprawdźmy, gdzie są fani. Lewa strona Johnny. Prawa strona Johnny. Lewa strona Eso. Prawa strona Eso. Się pomieszali. Słuchajcie, no ja mam problem ze słuchem, ale moim zdaniem głośniejszy był Johnny, więc jeden punkt dla Johnny'ego. Zróbcie hałas.
Teraz zapraszamy do komentarzy. Tak naprawdę to my się lubimy, tylko sobie tak psztryczki wstrzelaliśmy, wiecie?
Taka za.
Ale głosujcie.
Dobra, chłopaki, możecie schować banery, już nie przydadzą się. Dobra, słuchajcie, czas zacząć oficjalną część wystąpienia. A wystąpią na nim nasi instrumentaliści.